Achtung, Achtung, Hermann. 3, 2, 1, 0.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj nowe piwo od Piwnego Podziemia, tym razem będzie to pils. Zobaczyłem to piwo i powiem szczerze, oczy mi się zaświeciły. Stwierdziłem, że mam ochotę na takiego German Pilsa i jest to oczywiście German Pils. Piwo nazywa się Oh My Pils. Etykietka wygląda tak, mamy tutaj jakiegoś takiego poetę chyba, bo tutaj jest stół, widzę pióro, jakiś dokument, także jakiegoś takiego poetę z piwem bym powiedział, niemieckiego. Także słuchajcie, miła odmiana od tych wszystkich hazy ipek i pastry sourków. Także no, mam nadzieję, że piwne podziemie nie zawiedziecie mnie tutaj i będzie to taki fajny German Pils. Żywię wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o to piwo. Także już czytajmy parametry. Ekstrakt 12, alkohol 4,9. Data ważności 28 luty 2021 roku. A jaki mamy skład? Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Jaki chmiel? Nie mam pojęcia. Chociaż no być może niemiecki. Skoro to German Pils, to może jakiś niemiecki chmiel. Trudno powiedzieć. Co na plus jeszcze wizualnie, to na pewno ten zielony kapsel. Moim zdaniem tutaj bardzo fajnie gra z etykietką. Także jeżeli chodzi o wygląd, moim zdaniem jest bardzo fajnie tutaj. Także otwieramy piwo i już patrzymy, jak ono nam tutaj wypadnie. Kapsel zielony golas. Przelewamy piwo do szkła. Piana niska, drobno i grubo pęcherzykowa, barwa słomkowa, piwo klarowne. Także patrzymy zapach. No, powiem Wam, jest chmielowość, ale jest ona taka dosyć słaba. Troszkę taka metaliczno-trawiasta bym powiedział. Sporo słodowości. I to by właściwie było na tyle, jeżeli chodzi o zapach. Powiem szczerze, że jest tutaj dość kiepsko w zapachu, bo te aromaty są naprawdę dość, dość nikłe. Spodziewałem się tutaj bardziej takiej intensywnej chmielowości w typie niemieckim, bardziej takiej może nawet metalicznej. Tymczasem tutaj no naprawdę aromat jest dość słaby, także w aromacie muszę powiedzieć, że jestem trochę zawiedziony. Mam nadzieję, że w smaku będzie lepiej. Wasze zdrowie, próbujemy.
No, powiem Wam, że wcale nie jest taki wytrawny ten pils. Bym powiedział gdzieś tak przesunięty w stronę wytrawności, ale to nie jest takie oczywiste tutaj. Sporo słodowości. Goryczka, muszę powiedzieć, że jest tutaj no dość niska i ta chmielowość tutaj bardzo słabo gra. Troszeczkę może takiej lekkiej metaliczności w aftertaste od chmielowej, ale to jest dosłownie tylko takie muśnięcie. Ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że no jak dla mnie kaplica po prostu.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Piwo zdecydowanie za mało wytrawne, goryczka jest właściwie, można powiedzieć, niska. O ile gdzieś w ogóle ją tutaj czuć, bo powiem szczerze, że jest naprawdę bardzo, bardzo słaba ta goryczka. Nadrabia troszeczkę w aftertaste. No, spodziewałem się naprawdę takiego fest pilsa wytrawnego rzeczywiście z tym akcentem chmielowym, niemieckim, trochę takiej może metaliczności, trochę takiej trawiastości, a tutaj tymczasem no bardzo słabo, bardzo słabo, muszę tak powiedzieć, jestem no totalnie zawiedziony tym piwem. Myślałem, że będzie no tutaj lepiej, tak jak już mówię, a tymczasem no kaplica jak dla mnie. Także no cóż, jeżeli piliście to piwo, bądź będziecie pili, zapraszam do komentowania. A tymczasem to by było na tyle ode mnie, bo nie ma co już tutaj więcej dodawać. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.